Here we go. Money talk. Here comes the money. Dollar, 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 dollar.
Siema. Skoro tutaj przyszedłeś, potrzebujesz pomocy. Ja wiem, jak ci pomóc. Czy chciałbyś zarobić na paka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Bez wielkiego nakładu siły, w jak najkrótszym czasie, w jak najbardziej efektywny sposób. Po to tu jestem. Jestem tu po to, żeby tobie pomóc. Jestem po to, żeby tobie doradzić, żeby ci żyło się jak najlepiej. Ech, żeby wam zdradzić ten, em, pierwszy sposób, bardzo długo się zastanawiałem. Wiecie, jak to jest, no takie pomysły nie przychodzą z nieba. Pierwszym sposobem jest sposób pójścia do pracy. Posłuchajcie. Idziesz. Załóżmy, że pak kosztuje czterdzieści pięć złotych. czterdzieści pięć złotych pak na trzydzieści dni. Najniższa krajowa ile wynosi? Jest to około piętnaście na rękę. Może trochę więcej, jak ktoś ma jakieś fajne umiejętności. Czyli z moich obliczeń wychodzi na to, że idziesz na trzy godziny do pracy, idziesz na trzy godziny do pracy i stać cię na miesiąc na paka. Porównując to do tego, że miałbyś zbierać jakieś kurwa butelki z podłogi, jakieś itemki tam z tych potworków, kurwa, weź to dziesięć godzin zbieraj, a i tak nie uzbierasz na paka. Idziesz trzy godzinki, pyk, masz spokój na miesiąc. Nie ma z tym żadnego problemu. Posłuchajcie. Jeżeli mielibyście zbierać butelki z ziemi, empty flaski tibijskie, tibijskie empty flaski. Załóżmy, że pak kosztuje siedem K K, czyli siedem milionów dzielimy na pięć G P. Musiałbyś milion czterysta zajebanych butelek mieć, żeby zarobić na paka. Rozumiesz? Wiesz, ile to jest zbierania? Wiesz, ile to jest zbierania tych flasków? Nie wiem, czy ci nawet miesiąc wystarczy, tyle ile ten pak w ogóle trwa. Miesiąc, trzy dni. Fu, trzy godziny. Trzy godziny. Poradnik bardzo krótki, poradnik bardzo treściwy. Widzimy się w następnym praktycznym poradniku, jak radzić sobie na tibijskich szlakach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bez odbioru.